Cześć wszystkim, witam na Video Blog Tech. Dzisiaj będziemy robić unboxing zasilacza komputerowego X F X siedemset pięćdziesiąt T S osiemdziesiąt Gold Plus. Zapraszam do oglądania, komentowania, jak się podobało, kciuk w górę. Dzięki, miłego oglądania. Zasilacz ten charakteryzuje się dużą mocą siedemset pięćdziesiąt watów oraz certyfikatem osiemdziesiąt Gold Plus, co oznacza, że przy stuprocentowym obciążeniu zachowuje sprawność na poziomie dziewięćdziesiąt procent. Bardzo dobry wynik. Jeszcze lepsze jest to, że nie kosztuje on jakiejś horrendalnej kwoty. Można go dostać za około czterysta złotych. I to wszystko z pięcioletnią gwarancją X F X-a, którą otrzymujemy po zarejestrowaniu produktu na ich stronie. Zasilacz dostarczony jest w estetycznym opakowaniu, ważącym około trzy kilogramy. Na frontowej ściance oprócz marketingowych zwrotów mamy informację, że jest on przygotowany do współpracy z kartami Nvidia i A M D pracującymi w technologii S L I oraz Crossfire. Widzimy również, iż posiada japońskie kondensatory, cechujące się o wiele większą żywotnością i sprawnością niż chińskie zamienniki. Po otwarciu opakowania widzimy zapakowany w folię bąbelkową zasilacz, zwój kabli. Tak, nie jest to zasilacz modularny, to znaczy, że nie posiada odłączanych kabli, lecz wlutowany w elektronikę na stałe. Wiem, dla niektórych to może być niedopuszczalne, problematyczne bądź nawet niewybaczalne, ale mnie osobiście to nie przeszkadza. W moim przypadku, a nie wygrałem jeszcze w lotka, cena też ma niebagatelne znaczenie. A tu już widać piękne połączenie elegancji, wykonania, mam nadzieję, że jakości oraz dobrej ceny. Wracając do ceny. W tych widełkach cenowych, o których mówiłem, czyli około czterysta złotych, możecie dostać wiele produktów, ale po pierwsze o mniejszej mocy i bez certyfikatu osiemdziesiąt Gold Plus, po drugie, jak już z certyfikatem osiemdziesiąt Gold Plus, to znacznie mniejszej mocy. Oczywiście nie zawsze będziecie potrzebować siedmiuset pięćdziesięciowatowego potwora, ale jak decydujecie się na mocny konfig, szczególnie bazujący na prądożernych kartach A M D, nie daj Boże spiętych w Crossfire, to mocy nigdy za wiele. A propos, na, pod filmem podam Wam linka do strony, na której w bardzo prosty sposób, wyklikując sobie swoje podzespoły, możecie sprawdzić, jaki zasilacz powinniście mieć, o jakiej mocy i zweryfikować, czy taki posiadacie, lub dowiedzieć się, jaki musicie zakupić przy składaniu nowego komputera lub modernizacji podzespołów. Podobny jest na stronie Corsaira, ale nie jest aż tak dokładny i często podaje wynik na wyrost. A po co przepłacać? No dobrze, bo trochę odbiegliśmy od naszego zasilacza. Co oprócz niego w pudełku? Ano mamy jeszcze kabel zasilający, jakby się okazało, że nie macie, albo że wasz zjadł jakieś myszy, czy jakiś przerośnięty domowy królik miniaturka. Poza tym instrukcja obsługi, prawie jakbyśmy nabyli właśnie nowego robota kuchennego i musieli sprawdzić, jakie ma programy i możliwości.
Dodatkowo mamy aż cztery śrubki, w sumie wystarczająca ilość, żeby przykręcić Twój nowy zasilacz, nasz nowy zasilacz, Wasz nowy zasilacz, whatever, do, do obudowy. Co prawda srebrna, nie czarna jak cała obudowa zasilacza, no ale cóż. No i co? I nic. Absolutnie więcej nic. Nawet skromnej naklejki na obudowę z lokiem X F X-a, która od kopa daje nam plus dziesięć do lansu albo plus dwadzieścia do damage'u w lolu. A teraz troszeczkę o złączach. Zasilacz dysponuje następującą ilością i rodzajem ich. E, jeden konektor do stacji dyskietek. Nie wiem, czy ktoś tego jeszcze używa, ale jak używa, to mu się przyda. Cztery konektory Molexa, czyli, ta, czyli stary typ złącza, który zasilał nam stare dyski i napędy C D z czasów Pentium cztery, a może nawet Pentium trzy. Dwa komplety złączy sześć plus dwa do zasilania dwóch kart graficznych. Oczywiście złącze do płyty głównej dwadzieścia plus cztery pin. Złącze A T V E P S dwanaście wolt, które również jest do płyty głównej. I aż dziesięć złączy do napędów SATA. Ha! Można swoją małą macierz postawić z taką ilością złączy. Nie najgorzej, całkiem dobrze, rzeknę nawet. Same kable poza wiązką zasilającą płytę główną są bez oplotu. Średnio elastyczne, pokryte plastikowymi osłonkami. No cóż, coś za coś. Problem z układaniem ich w obudowie na pewno będzie, na jakimś niższym lub wyższym poziomie, ale będzie. Nie chcą się ładnie wyginać i warować w tej pozycji. No ale od czego mamy opaski zaciskowe i druciki? Wszystko się da. Dokładnie, damy radę. I wy, i ja. Z ciekawostek dodam jeszcze, że zasilacz wyposażony jest w niezliczoną ilość zabezpieczeń. Tak więc mamy między innymi, co ważne w obecnych czasach, bo prąd może zdrożeć, układ P F C. Czyli dla tych, co nie za bardzo wiedzą, układ, który każe naszemu zasilaczowi pobierać ze ściany tyle prądu, ile potrzebuje w tym momencie i ani wata więcej. A to oznacza, że jak pracujemy w aplikacji biurowej, w Wordzie, Excelu przeglądamy strony internetowe, to nasz zasilacz pobierze około stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu watów, zależnie od tego oczywiście jaki mamy konfig, czy jedną kartę graficzną, czy dwie, i nie opróżni naszego portfela pobierając ze ściany ponad siedemset watów. Bardzo fajna, moja ulubiona zresztą cecha zasilaczy. Idąc dalej, posiada układ zabezpieczający, zabezpieczający przed przepięciem, przed niskim napięciem w sieci, również przed zwarciem samym sobie, jak również w innych komponentach naszego peceta. Jest również zabezpieczenie przed przegrzaniem i jakieś jeszcze jedno czy dwa. Jest tego trochę i dobrze, bo czasem szlag człowieka trafia, jak elektrownia puści za wysokie napięcie i leci cały komp. Miałem tak kiedyś niestety, ale zwrócili pieniądze. Dobrze, że miałem fakturę. Pamiętajcie o fakturach, paragonach i innych dowodach zakupów. Auto podobno można wygrać, choć to chyba tylko u fryzjera. Nasz zasilacz wyposażony jest również w wentylator o średnicy stu dwudziestu milimetrów i jest stosunkowo cichy, przynajmniej według producenta. My to zweryfikujemy zapewne podczas najbliższego filmiku, w którym pokażę Wam montaż tego zasilaczu do, zasilacza do mojego komputera.
Eee, zamierzam to uwiecznić dla Was, dla potomnych, no i oczywiście wrzucić na YouTube'a. Słowo jeszcze o samej sprawności zasilacza. Producent deklaruje, co następuje. Najważniejsze z nich, bo o to gra się rozchodzi. Po pierwsze, na linii dwanaście plus dwanaście woltów mamy deklarowane maksymalne obciążenie rzędu sześćdziesięciu dwóch amperów. Na linii plus trzy przecinek trzy wolta i plus pięć voltów dwadzieścia amperów. Jest dobrze. Nawet całkiem w tej cenie. Szczególnie, że to nie firma Krzak, tylko X F X. Dla tych, co nie wiedzą, odłam gamingowy, a raczej pro sprzętowy firmy Pine. I to na tyle, bo co tu można więcej dywagować nad prawie trzykilową domową prywatną elektrownią. Może tylko tyle, że na szczęście nie pali się w niej węglem ani zużytym olejem silnikowym, jak niektórzy mechanicy w Krakowie, więc do powstawania smogu, czy tu na południu, czy w innych częściach Polski się raczej nie przyczynimy, przynajmniej nie bezpośrednio. No dobra. Żegnając się prorządowo, amen. Do zobaczenia w kolejnych recenzjach i innych takich. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, poproszę o kciuka w górę. Jeżeli nie, to dajcie mi znać, co poprawić, bo ja tu dopiero zaczynam moją przygodę z YouTube'em i potrzebuję wskazówek. Miło będzie, jak zasubskrybujecie mój kanał i zaglądniecie również na Twittera, Instagrama, Face'a czy też Bloggera, gdzie również dodacie mnie do znajomych i wyrazicie swoją opinię o tym, co robię. Dzięki serdeczne, do zobaczenia. Video Blog Tech. Kłaniam się.